Przechodzimy na skróty. Nie wiem, dlaczego zostawili tutaj taką wyspę, zamiast tą wyspę po prostu też wybrać, wykopać, to zrobili taki rogał. A tutaj jest jakiś kamień, idę zobaczyć, co to jest ten kamień. Takie węże tu latają. Taki kamień węgielny. Olech. Olech to jest prezent, to czyli ktoś ufundował to w prezencie w 1953. Czyli zaczęto w 33, ukończono w 53, a w 2009 tamta tama, która tam widać z tyłu, bo ona teraz jest wzmacniana, nie wiem, czy ona jest betonowa, czy nie, ale pierwsza ta tama była właśnie usypiana z tej tutaj ziemi, z tej gliny. To była pierwsza tama usypana tutaj z tej gliny i ta tama właśnie nie wytrzymała. No i zalała pewnej nocy jakąś tam wieś. I widzicie, taka ziemia jest, taka glina, nie? Z tego było usypane.
Jadi seperti orang tidur rebah begitu.
No i weszliśmy tu. Tutaj. Tam gościu łowi siatami. Tam widzicie, gościu łowi sobie siatą. Rybacka część jeziora. No to tutaj, no tutaj to już by jakie ryby już by uhodował, nie? Tutaj trochę ta woda i całkiem inaczej wygląda tam na tej płytszej. No to jest kawał, tu jest kawał tego zbiornika jednak, no jest kawał tego zbiornika, jakby nie patrzeć. Jest coś w koło. No, ale tu już tak wygląda taka woda, no to już gruntówkę. Już gruntówkę z robolkiem tam by już gdzieś wcisnął, nie? Wuja Tadek, powiedz, jaka woda to by była. No, wuja Tadek, specjalista, napisze komentarz, czy podoba mu się ta woda tutaj. Mama, dopilnuj, żeby wuja Tadek skomentował. <laughs> Dobra, idziemy dalej. A, tu po drugiej stronie widzicie, to nam pokazał nasz przewodnik, że tutaj można sobie kamping zamówić i sobie tu spać. A, to ja nie wiedziałem. Tam jest basen dla dzieci, camping. No ale takie warunki,
Ini tuh bawahnya
takie namioty. W tych namiotach można spać.
Jadi kalau tidur apa nggak basah dia.
W takich śmieciach. Tu chłopaki jedzą sobie coś. Koguty jakie ładne.
Ini kalau Mau minum ada aqua, ada apa sini, Bu?
A, można sobie kupić wodę, Coca-Colę, banana, siku zrobić.
Oh, bawa ya. Enggak, saya juga bawa.
A, tutaj jest wejście do tego kampingu. To ten kamping nie należy do tego. Tutaj jest wejście do tego kampingu. No widzicie. Ktoś ma tu ziemię i zrobił sobie taki kamping.
Tuh, sampai ujung sono, Bu. Ntar Ibu naik sono, naik.
To tak, to nie należy, to ten kamping nie należy tam do tej, gdzie ta muzyka.
Udah jalan raya.
Widzicie, tam są takie namioty. Namioty i możesz sobie wynająć taki namiot i z laską sobie przyjechać. Prawdopodobnie jak nie jesteś małżeństwem, to parka sobie tutaj miejsca nie wynajmie.
Ini 4 pohon pada
A my idziemy dalej w koło. A tutaj trafiliśmy na jakąś imprezę po drugiej stronie płotu. What is the baby?
Reunion.
Huh?
Reunion.
What is what?
Reunion.
What is it really?
kumpulan.
Się bawią, piją wodę, śpiewają i tańczą. No i tutaj są często takie wybudowane, takie właśnie, jak to się nazywa, jak to nazwać? Takie pawilony, takie z takimi posadzkami i tam sobie siedzą i robią imprezy. No i tutaj dziadek mieszka. Tutaj za tym płotem była szkoła, międzynarodowa szkoła kiedyś wybudowana przez, widzicie, tutaj była kiedyś szkoła. Taka te zielone, to była szkoła wybudowana jeszcze przez Holendrów. To była international, międzynarodowa szkoła. Międzynarodowa szkoła kiedyś tu się mieściła. Ten dziadek nam tu opowiada historię tego. No i niestety wszystko szlag trafił, nie? No widzicie, żeby nie on, to byśmy nie znali tutaj historii tego.
Doang. Biasa.
A on sobie mieszka tu w takim czymś. W takim czymś sobie tutaj mieszka. I chodzi na ryby na drugą stronę, to jest tak jak ze mną. Zawsze na drugiej stronie ryby lepiej biorą, nie? O, tutaj sobie hoduje takie roślinki.
Ini 320, Bu nih. Ibu mana ambil aja nih. Yang mana mau.
Takie roślinki sobie dziadziuś hoduje.
Ini udah tinggal ganti pot aja udah ada akarnya tuh.
Iya.
Takie pokrzywki.
Heeh. Oke.
320.000.
O, fajny taki dziaduś, nie?
Kalau satu-satu 10.000.
Tam poopowiadał.
Ada plastiknya. Ada tempat.
Nam poopowiadał tutaj. Nie wiem, zaraz chyba kupuje. Ona zawsze kupuje coś od kogoś. Od takich starszych ludzi, ale to nie dlatego, że ona to potrzebuje, tylko dlatego, żeby ktoś sobie zarobił jakieś pieniążki.
O, tam jest jakieś siedlisko motorów. Tam już chyba do tego głównego nie będziemy szli. Zobaczymy, czy będzie nam się chciało przejść. To tam bananiki rosną. Tam imprezy. No i kupiła jakiegoś kwiata.
Nanya, kalau ibu mau di sini,
Zobaczymy. Nie wiem, czy słyszeliście, bo to wiatr wieje. Nie wiem, czy to słyszycie, bo wiatry wieją.
ke tanah ada di ujung sana jual tanah, tanahnya cuma 1.200.
Ale ten dziadziuś nam tutaj naopowiadał, pokazywał.
Iya, cuma 7 juta per meter. Ntar saya tunjukin. Saya tunjukin deh. Ini saya nanam ini.
Także szukamy.
Pohon alpukat, pohon jeruk, pohon jambu, ini jambu kristal, Bu.
Tu jakaś ziemia, coś pokazuje. Tu się na mnie patrzy.
Ini kita jual ini, tuh kan?
Mała kobitka. Zobaczyła, a tutaj się hoduje roślinki.
Ini dagangan ini, Bu. Ini dagangan semua ini, dong-dong tuh.
Tu ma banany. Znalazł sobie na zupę parę grzybów.
Jadi kapan-kapan main-main dia dinding kapan-kapan nanti gampang main ikatnya.
Pasuje. Tak sobie życie im leci. No i tutaj te bananowce to sobie ludzie uprawiają ziemię wkoło tych bananowców.
Harganya 7 juta, tanahnya 1.200.
Pan dziadek opowiada.
1200 kali 7 berapa?
Tahu dah nanti.
A my tutaj dochodzimy do takiego przejścia.
Karena kalau kita tinggal mindahin di metal doang.
No i zobaczcie,
Itu yang itu.
Iya tuh yang ada tembok tuh rumahnya ini.
najbardziej rybne miejsca tutaj to są właśnie w
Gede kalau mau buat rumah 1.200 meter gede benar.
takim dziadostwie.
1200 kali
Najbardziej rybne miejsca to są w takim dziadostwie.
7 juta. Ya mungkin bisa nego, saya nggak tahu. Itu kan baru dia minta harga doang.
No ale jak ta ryba, ona też idzie za żarciem
Ya itu yang punya teman saya itu.
i trzyma się w śmieciach.
Orang sini aja.
Nawet widzę, że się spławia tutaj.
Baby, this land for sale.
Tuh di sini.
What?
This land, the you know the coconut tree?
This one?
102 meter and one meter is 700,000.
Harganya 7 juta. Nanti masih bisa nego gitu.
700
7 million, 7 million.
rupias.
Yeah.
Ale tu śmierdzi.
Kalau saya masih punya 1 hektar 4.000, Bu, yang dekat sekolah anak SMP itu.
Ścieki. Ścieki to jest jedno miejsce z tych ścieków, co tutaj wpływają i zasilają
Cuman buat kita saudara itu. Kalau ini mah emang udah enak banget ini tuh rumahnya.
ten kanał. Tam dzieci się bawią w tej wodzie.
Untuk masuknya, tempat buang airnya.
Ach, ty ja.
Ini pada mancing-mancing ikan ini.
By to pięknie mogło wyglądać, jakby oni to posprzątali wszystko.
Oh, ibu kesini baru ini baru tahu.
No ale zobaczcie, jaka tu woda wpływa, tu
Saya kira udah sering.
Lihat di Google kan kemana ya?
Iya.
nie ma co mówić, nie? No.
Dulu mah rame banget tuh ini.
A zapach jest, nie powiem wam jak.
Waktu itu orang-orang pesta, dangdut dari daerah-daerah Jawa, dari Aceh.
Czy chcielibyście spędzać niedzielę w takim miejscu?
Temen jenderal polisi.
Iya, ini
To by było super sprawa miejsce, jakby to wszystko było czyste. To by można zrobić tutaj takie piękne miejsce. Tamte bananowce. Tam jest na sprzedaż ziemia. Za tym można by było postawić jakąś chatę z jakimś małym biznesem.
ibu naik ke sono, udah jalan raya, Bu. Ya le,
A to jest?
Ada tanaman ini loh.
Ya ini obat ini, Bu, kacang apa ini?
No,
Tuh.
to jakieś drzewko, fasole żeśmy znaleźli.
Iya, yang ditanam ini buat ininya, ini bijinya nih, bisa ditanam lagi nih.
Jakieś fasolkowe.
Ini buat sayur.
Ini bijinya, ini bijinya.
No, tak jak u nas, takie coś jak fasola, to się jadło. No i tutaj jest to, co wam pokazuję, to jest goodie tutaj po ich niemu. I to jest jakaś fasolowa rodzina sojowatych, a prawdopodobnie o wiele lepsza niż soja. Tam jakie fajne
Mau asli nggak? Buat nyayur bisa, buat
flojetowe kwiatki.
kali ini buat pakai gula, gula merah itu jemur dulu.
Ostatni rzut oka na ten bałagan tutaj.
Ambil aja buat nyayur, buat
Sorry, że was zabrałem w takie piękne miejsce, ale takie są realia, a nie to, co widzicie w folderach, jak wam pokazują. Takie są realia życia tutaj. Tutaj macie jezioro, nie? A tutaj jest łowisko dla wędkarzy. Nie będę długo kamerował, bo tutaj jest łowisko dla wędkarzy. Siedzą i wędkują. Chłopaki siedzą i wędkują, a tutaj mają jezioro. Ale jaja, nie? No, czyli tak. Tu są ryby. Prawdopodobnie z tego jeziora te ryby są tutaj. Chłopaki mają ubaw. Widzą białego, a ja mam ubaw, że widzę takie absurdy. Tutaj jest łowisko dla wędkarzy, a tutaj jest jezioro wielkie jak. <laughs> Ale niestety. Dobra, pędzimy.
How we can go there?
Wracamy do domu. Taką drogą.
Halo, Mister.
Hello.
Pak, sana itu jalan raya ya?
Bisa, bisa.
Makasih, Pak.
No, dosyć twardo. Dosyć twardo, ale z tym łowiskiem to jest zajebioza, nie? Dobra, to na razie tyle z takich ciekawostek. <laughs> No i tutaj oczywiście za domami wielkie wypalarnie, spalarnie śmieci. Tak wygląda podwórko za domem. Niestety.
Goście na tych motorach. No teraz idziemy komuś od podwórka. Idziemy komuś od podwórka. Ale muszę nagrywać jakiś materiał, bo żebyśmy widzieli. Byśmy widzieli, to stolarnia. Gdyż ponieważ deszcze idą, a tu jaka altana kiedyś fajna była zrobiona, nie? Ale lakierem śmierdzi. Kiedyś ktoś miał czas i się bawił w takie. A, bo tam lakieruje gość, maluje gość. Taką altankę do ogrodu. Mógł sobie zrobić. Dobra. O, wóz służbowy. Szukamy drogi wyjścia. No i znaleźliśmy ptaszki. No i musieliśmy. No i oczywiście Zelo musi popatrzeć sobie na ptaszki. Szczególnie papugi. Papagaje są ulubionymi ptakami. Tu są takie jakieś. Tam są małe pisklaki. Pisklaki. See the pisklaki? Tam są gołębie. To jest jedzonko dla ptaków. Te banany, to właśnie te ptaki jedzą banany. O, tam są takie różne ptaki. Ja nie znam się na tych gatunkach. Ale jest ich naprawdę masa. Tu i tam. Tu są takie kolorowe. Te małe to ci zaraz rozjadą. Tu są jakieś takie ptaszki.
Saya kemarin beli yang udah bunyi, udah wah, udah
Aha. Tam są takie kolorowe. Te, co widzieliśmy w tym zoo. Masa jest to.
ini bukan lagi ya?
Kopnąłem pisklaka, bo mi tu pod nogami się kręci gdzieś. Idę zobaczyć tu. Chyba że mnie wygonią. A, to już zdechły. Zresztą mi tu są jak nawet nazwy, ale ja tam się nie znam na tych nazwach. Tu są zdechłe, tyle padło już. To są to nie są hodowane, one są łapane w naturalnych warunkach i wkładane do klatek, dlatego one tutaj padają. Do tego, no, a to jakie ładne niebieskie, nie? Tak w niebieskiej klatce to nie widać. Takie niebieskie. No goście zaraz pozbierał te wszystkie zdechlaki. Hera. O, tam macie takie wielkie.
Jakie tam macie wielkie ptaki? O, tu się na mnie patrzy taki ptak. Nie wiem, czy ktoś tu kupuje
No, ada dalam.
ptaki. Zela z papugami.
Dalam ini
Mają pełno takich jak u nas sikorek. Mango? You want a mango? No, tam macie takich pełno. Nie wiem, bo tu ludzie łapią te ptaki i im przynoszą.
Kok ini kok bisa?
Za jakieś grosze.
Aku punya kayak gini kok nggak jinak ya?
Za grosze im sprzedają.
Ini grand conure. Ini bisa dilepas.
A tutaj macie CPN.
Jinak.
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 Aku juga punya satu tapi kok nggak jinak ya?
Pani z CPN.
Ini dari anak.
Dia tuh gigitin mulu.
Ya apa gitu terus.
Oh, iya, emang kayak gitu.
Gigit dia minta kenal, dia minta kenal ini. Nah, kalau udah kenal dilepas bisa.
Nah, aku satu lagi punyanya ini apa?
<laughs> Zela to lubi te papugi.
Yang kuning itu loh kayak gini tapi
Konur,
Tu macie też takie
konur juga.
cuma jenisnya beda.
Tapi kok mereka nggak bisa jadiin satu ya?
różne kolorki.
Emang berantem?
Ya nakal aja emang.
Co powiem wam szczerze, że ja tutaj nie widzę dużej ilości ptaków na wolności.
Ada rantainya benar di rantai.
Jak widzę, to właśnie tutaj widzę. W takich sklepikach. Dobra. No na razie tyle. Sobie kupimy takie małe ananaski. Widzicie, jakie małe ananaski? One są dobre takie małe ananaski. I tutaj pan bierze i takim
Panas madu.
Iya. Makasih.
nożem tak ładnie obiera takie ładne tam o. Ma pan ładnie obrane, a myśmy sobie kupili takie
This is sweet like me.
sweet.
Yes. <laughs> Makasih, Pak. Hah?
Makasih.
Polandia.
No, idziemy dalej. Mamy ananaski, tylko trzeba do plecaka. Put in the bag. A teraz idziemy po drodze i trafiliśmy do sklepiku z rybkami, ale już wam kiedyś pokazywałem. Sklepik z rybkami. O, to jest for Alif.
Polandia ya.
No, te są hodowane. Skalarki te są hodowane. Karpiki. Ja już nie będę wchodził, bo to mają te same, co były. Tu jeszcze wam pokażę, że jeszcze te sumy. Te sumy są normalnie tutaj, naturalnie występują. No i możecie kupić takie pierdoły. Też dziwne, że... No tak, no ludzie wszędzie kupują sobie akwarium, nie tylko w Polsce i w Anglii, tak. Dobra, zasuwamy dalej. Musimy dojść do głównej drogi, żeby załapać jakąś taksówkę. Albo cokolwiek. Cokolwiek załapać, żeby dostać się do domu.
Także taką się odpychamy się taką dróżką. O, tu jakaś restauracja. Tak nieraz tak nic nie zapowiada jakiejś przygody, a tu nagle się okazuje, że coś ciekawego się spotyka. Dobra, co znajdę ciekawego się spotyknie, to wam oczywiście nagram. No, widzicie tą roślinkę? To, co wam zrobiłem, to jest pandan. To jest właśnie pandan na żywo. Ta roślinka, co wam robiłem, ta azjatycka wanila.
No, no, not pandan. But it's similar like pandan. This is for green color, for food.
A, to Selo mówi, że to jest z tego robią barwniki.
Come on, baby, don't go there, okay?
Zielone barwniki do jedzenia.
Come on.
A widzicie, jaka tam willa ukryta? O, o. Zawsze coś ciekawego się znajdzie. A po drugiej stronie ulicy, nie wiem, czy widzicie, gościu robi tablice rejestracyjne. Żółte, różne takie. A teraz nic nie widać, bo mi przejechali akurat. A widzicie? Tam gościu robi różne tablice rejestracyjne, białe, niebieskie, są zielone, żółte. Tylko nie wiem, tutaj są czarne. Czarne z białymi napisami, a z tyłu są białe. Ale nie we wszystkich samochodach. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Dobra, idziemy po taksówkę, bo gdzieś tam na nas czeka. A tutaj macie rambutana. Tego, co wam robiłem film o tym rambutanie. Pamiętacie? Rambutan. Orangutan. Dobra, pędzę dalej.